Jako reprezentant tego klubu mam zaszczyt w imieniu całego klubu przywitać wszystkich gości serdecznie, uczestników zawodów, zawodników, kibiców, rodziny, rodziców, a w szczególności chciałbym przywitać pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Piotra Cieślickiego. Chciałbym przywitać włodarzy naszego miasta, między innymi pana starostę Jana Harhaja. Chciałbym przywitać przewodniczącego Rady, Rady Powiatu, pana Wojciecha Borowego. Chciałbym przywitać pana wójta Artura Jankowskiego. W imieniu miasta, no niestety nie ma pana burmistrza ani zastępcy, chciałbym serdecznie przywitać przewodniczącego Rady Miasta, pana Andrzeja Kędzierskiego. Otwieramy dzisiaj drugą część toru. Jest to tor cross country. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy na tym torze organizowali większą imprezę. Do tego celu nam to potrzebne. Chciałbym podziękować naszym kolegom z klubu, którzy włożyli wielki wkład, żeby ten tor zbudować.
I w tej chwili, no może poproszę parę słów o zajęcie, powiedzenie paru słów tutaj naszych przedstawicieli miasta.
Proszę,
Proszę bardzo, może od pana posła zaczniemy.
Dziękuję. Panie Prezesie, Szanowni Państwo, no ręce same składają się do oklasków. Ja jadąc tutaj myślałem, że się pomyliłem. Zawsze skręcałem w prawo na motorze, a teraz tabliczka pokazywała w lewo, przystanąłem. No i pojechałem dalej. To, co widzę, to co zobaczyłem, to naprawdę przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Dlatego młodzieżowym językiem powiem, pełen szacun. Czapki z głów, bo to wielka praca, niemałe też pieniądze, ale wiem, że bez pomocy sponsorów, którym serdecznie dziękuję, bez władz samorządowych, które udostępniły ten teren, bez tak pozytywnie zakręconych na punkcie motocrossu i sportów motorowych ludzi jak pan prezes i jak wszyscy Państwo, którzy się do tego przyczyniliście, do powstania tego nowego toru, Lidzbark motocrossem by nie stał. Ja na co dzień pracuję też W zespole właśnie sportów motorowych. Jak do tej pory pan prezes nie korzystał z moich usług, ale mam nadzieję, że Od tej pory zacznie.
Do dzisiaj.
Nie wiem, co jest możliwe do zrobienia. Ja deklaruję swoją pomoc. Nie wiem, co jest do, do zrobienia, ale myślę, że pan prezes ma głowę pełną pomysłów. Coś na pewno z tego wyjdzie. Tak jak kiedyś udawało się wspólnymi siłami tworzyć tor, budować go, rozbudowywać, tak teraz ten, który powstał na nowo, też pewnie tą samą drogą będzie musiał przebyć. Trzymam kciuki i służę oczywiście pomocą. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Chciałbym jeszcze, może, może pana starostę poprosić o wypowiedzenie paru słów, ale poproszę następny pana.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim w imieniu Pana Przewodniczącego Wojciecha Borowego oraz swoim pogratuluję serdecznie Panu Prezesowi i Wam wszystkim, żeby ten tor służył Wam jak najlepiej, żebyście jak najwięcej zdrowia zostawić, umiejętności pokazać i żebyście się mogli jak najdłużej cieszyć torem w Lidzbarku Warmińskim. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Chciałbym teraz poprosić właścicieli tych terenów o wypowiedzenie paru słów. Bardzo proszę tutaj pana wójta Artura Jankowskiego, ponieważ prawa część należy do gminy, a od parkingu lewa część należy do miasta. Także bardzo proszę.
Panie prezesie, drodzy wspaniali zawodnicy, organizatorzy, niezawodni kibice. Ja serdecznie gratuluję. W zeszłym roku mieliśmy przyjemność i okazję otwierać wasze początki istnienia tego toru i klubu, Automotoklubu Warmińskiego, Automotoklubu. Wówczas przyznam, że patrzyliśmy no, z pewnym podziwem, ale niedowierzaniem waszym działaniom. Dzisiaj dowiedliście tego, że to, co zadeklarowaliście, realizujecie konsekwentnie. Serdecznie Wam gratuluję. Dzisiaj mamy zaszczyt i przyjemność otwierać drugą część toru, kolejne dyscypliny w sportach motorowych. Lidzbark zawsze w tym, w tej dziedzinie był mocny i silny, ale dzięki Wam, waszemu zaangażowaniu rośnie to w siłę. Wierzę, że te sporty będą się rozwijały, lubiły nasze miasto, nasz powiat, a dzisiaj życzę, ażeby zdobywali laury najlepsi, bezpiecznych zawodów kibicom, przyjemnego oglądania i prezesowi oraz całemu zarządowi, żeby starczyło wytrwałości, siły i realizacji tych wszystkich planów, o których tak pięknie nam tutaj opowiada. Wszystkiego dobrego.
Proszę jeszcze przewodniczącego Rady Miejskiej w imieniu burmistrza, pana Andrzeja Kędzierskiego o parę słów.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tu chyba wszystko zostało powiedziane, co miało być powiedziane. Parę minut temu z panem prezesem rozmawialiśmy właśnie na temat alejek w parku nad Cynzarną. Bardzo mnie to na przykład cieszy, że jest oddany piękny tor, na którym wszyscy miłośnicy, wszyscy, nie tylko zawodnicy, będą mogli bezpiecznie, spokojnie pojeździć, potrenować, no, zdobywać jeszcze lepsze umiejętności w tych pięknych sportach motorowych. Także ja również jestem pełen podziwu, podziwu dla ludzi, którzy stworzyli taki piękny tor w Lidzbarku Warmińskim. Chylę czoła, no i życzę pięknych, udanych zawodów, oczywiście bezpiecznych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo dla wszystkich Państwa. W związku z tym bardzo proszę może o oficjalnego otwarcia toru. Mamy na stanowisku przygotowane nożyczki, tu jest piękna szarfa. I chciałbym, żeby wszyscy panowie myśmy się wzięli i tak wspólnie przecięli pięknego Proszę bardzo, zapraszam serdecznie.
A dla pana prezesa? No. No jak, prezes?
My z panem prezesem jesteśmy. Chodźcie, panie prezesie.
Dobra, panie prezesie, ja do połowy.
A ja później?
Tak jest. Razem.
Poszło.
Jest.
Fajnie. Brawo serdecznie, tor otwarty.